Dzień dobry. Znajdujemy się w oddziale w Błoniu, a przed Państwem taki oto ciągniczek KUBOTA F trzysta dziewięćdziesiąt jeden. Jest to tak zwany nośnik narzędzi. Możemy zaczepić z przodu różnego rodzaju osprzęt. Najczęściej jest to dek tnący bijakowy. Maszyna wyposażona jest w napęd cztery na cztery. W ten sposób się go załącza. Jednak podstawowym aspektem tej maszyny będzie silnik. Proszę zobaczyć, silnik o mocy trzydziestu siedmiu koni. Tak to wygląda. Tutaj sterujemy przednim podnośnikiem. Tutaj mamy przekładnię szybkie, wolne. Tutaj mamy wałek odbioru mocy. Tak to się prezentuje. Oczywiście przekładnia hydrostatyczna, bezstopniowa, którą sterujemy pedałem po prawej stronie. Teraz zobaczymy, jak ten pojazd się porusza. Jeżeli ktoś z Państwa jest zainteresowany zakupem, zapraszam do oddziału w Błoniu, ulica Sochaczewska sześćdziesiąt cztery C. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia.